Witam wszystkich. Dzisiaj mamy kolejny lot konkursowy. 330 km do domu. Gołąbki wypuszczone 5:30. Wiaterku jak widać prawie nie ma, ale z tego co radary pokazują, gołąbki mają centralnie w dziób pierwsze 100 km, później wiaterek się zmienia na boczny, czyli będzie wiało z północnego wschodu. Więc zobaczymy, jak to będzie. W zeszłym tygodniu była podobna pogoda, trochę było bardziej pochmurno i o wiele, wiele mocniejszy wiatr wiał, więc gołąbki przewiało nam na południe i wszystko wracało od tyłu. Na tą chwilę z ostatniego lotu odskoczyliśmy z całości chyba na 7. czy 8. miejsce w oddziale. Z pierwszego lotu mieliśmy pierwsze miejsce w oddziale na 25 czy 30 gołębi, pierwsze w oddziale, 18 sztuk było nasze. Następny tydzień lot nam odwołano. Wywiozłem gołąbki na 100 km, żeby je przetrenować i wtedy stało się bomba. Z 86 gołąbków zginęło ponad 40 spod lotu. Lecieliśmy gniazdówką, gołąbki się rozparzyły, więc dwa następne loty, które były, można powiedzieć masakra. Gołąbki przychodziły po sztuce, kapały, w ogóle ich nie interesowało to, co się dzieje. I z pierwszego miejsca w przeciągu dwóch lotów spadliśmy gdzieś na środek listy. No ale przez te 2 tygodnie gołąbki znów się teraz poparzyły, zaczynają coś znów pokazywać. Tak jak mówiłem, po ostatnim locie już z całości wskoczyliśmy chyba na 7. miejsce w oddziale. Zobaczymy, jak to wyjdzie w tym tygodniu. W zeszłym tygodniu leciały gołąbki 4 godziny, z tego co pamiętam, czy nawet ponad 4 godziny. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Dla wszystkich dobry lot. Mamy pierwszą sztukę. Chodź, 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 chodź. Wreszcie, bo już się bałem. Szybciutko. To tu się odbiło. 46,28 gołąbek typowany. Oryginalny gołąbek z Marcina Przytackiego. 5 lotów, 5 konkursów. Pięknie. Czekamy dalej. Pyk. Widzisz, w tym samym czasie. Uuu, mój się aż kurwa kosze pomylił.
Pierwsza sztuka. Wchodź szybko. Zobaczcie. Odbiło się. Co to jest? 46,42. Następny gołąbek od Marcina. Widzisz, kurde, Marcina gołębie wielko. W zeszłym tygodniu też mi tak siadało. 81, 83 typowana. Wreszcie zaczynają się pokazywać. Odbiła się. Pięknie. Mamy jednego gołąbka i drugiego.
No to
Chodź, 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 chodź. Zmęczone dwie samiczki usiadły na raz. Chodź, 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 chodź. Następnego. Pach prosto do kosza.
Piękny.
Pięknie usiadła samiczka. Gdzieś z góry przyleciał. Jest. Chodź, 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 chodź. Twój Katarzyna. Nie zastanawiaj się, szybko.
Boi się ciebie.
Wstydzi się ekranu. Jest jeszcze jeden. O, typowana. Tamto nie nasze. Tu jest 76,30.
Chodzi.
To jest ta, co nam wróciła z Konina. Typowana.
Jak nie nasz, jak nasza.
I twoja samiczka. Jedna moja, jedna twoja. To czerwony, ale to chyba nie nasz jest.
Zobacz, tak.
No to jej umie muszki zasuwają. Meszki Katarzyny przyszedł następny. Goni mnie żona. O, ale powiem ci, nie są jakoś zmęczone. Tak trochę na nogach się bujają, ale że... No. Następny.
Już nie odbił?
Właśnie, nie odbiło się. Dlaczego? Chodź, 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 chodź.
Nie odbił się.
No nie odbił się. Widzę, że się nie odbiła samiczka. No już bez tipesa wróciła. Zaraz pójdziemy, zobaczymy.
Nie ma tipesa.
Pyk. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. 80, 80 chyba typowany. Pach.
Oj.
No, woda. Chodź, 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 chodź.
Odbił się pięknie. Typowany, podejrzewam samczyk. Ojejciu, bidulek. Pić się chce.
Nie odbił się.
Wiem, że się nie odbił, bo jeszcze musi wejść do wlotu. O.
Ona się cię boi, zostaw ją.
Chodź, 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 chodź. Ale zjebane gołębie przychodzą. Nie były pojone pewnie. Chodź, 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 chodź. Dwie następne sztuczki mamy. Szybciutko, chodź. Chodź, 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 chodź. Ten to nie mój jest. Chodź, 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 chodź. Ten na koszu nie jest mój. Szybciutko. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Dwie sztuczki, ale chyba ten jeden jest nie nasz. Chodź, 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 chodź.
Nie mają różowych skrzydeł.
No, tak jak myślałem, ten jeden nie jest nasz gołąbek. Odszedł. Chodź, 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 chodź. 81,48.
On nie był na różowo pomalowany.
Bo nie wszystkie mamy na różowe, się nie popiżyły młodziaki z zeszłego roku. Chodź, chodź. Samiczka bach, skoczyła.